Dobra, dziewczyny, rozpoczynamy wyzwanie. Ja nacisnę pierwsza. Kocham niebieski, oby ta miłość mnie nie zawiodła. Ciekawe, co mi się trafi.
Okay.
Miranda, bez urazy, ale niebieski cię zawiódł. Coś z tego wiaderka może było kiedyś pyszne, ale teraz... Chociaż może ci się poszczęści i coś jednak wygrzebiesz. Co to ma być? Tak nawiasem mówiąc, nie rzuca się śmieci tam, gdzie ktoś siedzi. To podłe. Fu, jak śmierdzi. Nie wolno tak robić.
P U.
Zgodnie z naszymi zasadami można, ale cuchniesz, idę do Emmy. Nie będę wymyślać, wybieram najbardziej intensywny kolor, czerwony. Emmo, intuicja cię nie zawiodła. Kryje się tu coś bardzo fajnego. Co prawda nie smakołyk, nie zabawka, coś jeszcze lepszego. Wow, to pieniądze. Będę bogata. Tak, Emmo, gratulacje, trafiłaś w dziesiątkę w pierwszej rundzie. Ojej, jestem nawet super bogata. Nikt mnie nie przebije. Emma, tak bardzo się cieszę. Milcz, daj mi się nacieszyć wygraną. Mam teraz kasy jak lodu, ale mi się poszczęściło. Ile pieniędzy! Rewelacja! Co to za smród? Miranda, ty nadal grzebiesz w tych śmieciach. A co mam robić? Tak w ogóle to udało mi się znaleźć czapeczkę i trochę tiktaków. Mam też przepychacz, który bardzo przypomina mikrofon. La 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 la. Widzę, że dobrze się bawisz, ale jestem zmuszony użyć dezodorantu. Ten okropny zapach bardzo szybko się rozprzestrzenia. Ej, spadaj stąd! To moje pudełko. Dziewczyny, pora na drugą rundę. Mam nadzieję, że tym razem mi się poszczęści. Mirando, masz rację. W końcu i do ciebie szczęście się uśmiechnęło. Pyszna impreza.
Could you please?
Bułeczki? I co mam z nimi zrobić? Suche nie są zbyt dobre. A kto powiedział, że będą suche? Wjeżdżają kiełbaski. Zestaw na hot doga gotowy.
Cool! Hey!
No takie coś to ja rozumiem. Czuję, że czeka mnie zacny obiad. Ale dużo kiełbasek. Ekstra. No to zaczynam. To jeszcze nie wszystko. Hot dog bez sosu nie istnieje. Mam dla ciebie ketchup i musztardę. Ej, hola hola! Dlaczego wylewasz to na mnie? No dobra, wytrę się bułką. Cały sos trafi do hot dogów. Wielkie dzięki. Dawno nie byłam tak szczęśliwa. Pyszności. Miranda, bardzo się cieszę. Teraz kolej Emmy.
Hello!
Tym razem nacisnę żółty przycisk. Przypomina mi słońce. To była zła decyzja. Wkopałaś się w stertę śmierdzącej ryby.
P U!
Jedna rybka? Nie wierzę. Na pewno pojawi się ich więcej.
P U! Uh-oh!
Dobrze, że mam tu parasolkę. Może Emma nie będzie śmierdzieć, ale jej pudło to prawdziwa śmierdząca katastrofa. No i co dalej? Mam tak siedzieć i gnić razem z tymi rybami?
Wait a minute.
Nie, no mam dla ciebie niespodziankę. Nowego przyjaciela. Nazywa się Puszek. Mam nadzieję, że się dogadacie.
Come on! What?
Ojej! On chce mnie zjeść! Spadaj stąd! E, szczerze mówiąc, jest troszkę narwany, ale na pewno się polubicie.
Okay.
No, jak się masz, Mirando?
Hey!
Świetnie, panie prowadzący. Zostawiłam dla pana hot doga. Wielkie dzięki. Bardzo dobry.
Thank you.
Wiem, po co ten kot. Zje wszystkie ryby. On zjada ryby, a ja hot doga. Palce lizać. No, która tym razem jako pierwsza wciśnie przycisk? Ja już wybrałam swój kolor. Mam nadzieję, że niebieski mi nie zawiedzie.
Come on!
Pod tym przyciskiem kryje się coś bardzo smacznego i wykwintnego. Makaron z serem. Czuję w powietrzu zapach Włoch.
Ale makaron bez dodatków jest bez smaku.
Awesome!
Przecież mówiłem, że jest z serem. No teraz to już inna bajka. Obiad jak z prawdziwej restauracji. Jakie pyszne. Myślałaś, że to wszystko? Jesteś w błędzie. Jest jeszcze sos. Mogliśmy się bez niego obejść. Mam całą głowę w keczupie. Wybacz mi, droga Emmo. Nie wiem, co mnie napadło. Mam nadzieję, że nie jesteś na mnie zła. Ale zupełnie zapomniałem o bazylii. To twój największy błąd. No dobra. Mirando, idę do ciebie. Teraz ty naciśniesz przycisk. Oby też mi się trafiło coś do jedzenia. Umieram z głodu. No i rzeczywiście trafił ci się smakołyk. Włoska pizza. Lepiej być nie mogło. Ojej, uwielbiam pizzę, ale po co nią tak rzucać? Mam w niej całą twarz.
Sorry.
Yy, to było niechcący. Widocznie kiepski ze mnie kucharz. Ale za to niezły prowadzący najśmieszniejszego challenge'u w historii. Dziewczyny, macie jeszcze jedną szansę na super wygraną. I zamierzam ją wykorzystać. Nie zawiedź mnie, czerwony guziku.
All right. What?
A jednak klops. Dawno nie robiłem prania. Myślę, że przyszła pora. Co to ma znaczyć? Jakieś brudne koszulki i skarpetki? Okropność! Tylko nie zapomnij o proszku i wodzie, bo nic z tego nie wyjdzie. Ale ja o tym pamiętam. Ej, co ty wyprawiasz? Chyba nie zamierzasz robić tutaj prania. A jak myślisz? Po co tu przyszedłem? Nie mam czasu na robienie prania w domu.
What's the matter with you?
Zatkaj uszy, bo może być nieprzyjemnie. Dodamy wody. Co to ma być? No to zaczynamy. Idealnie, zabawnie i pożytecznie. Mirando, twoja kolej. No dobra. Masz farta, czeka na ciebie ogromny, pyszny i bardzo apetyczny tort. Wyobraź sobie, że masz urodziny.
Mm, yeah. Cool!
Could you please?
Tylko nie przegap swojej szansy. Łap go! Po raz drugi rzucasz we mnie jedzeniem. Jak ci nie wstyd? Zaraz ci coś pokażę. Trzymaj, sztuczne ognie wprowadzą cię w jeszcze lepszy nastrój. A na koniec mały pokaz fajerwerków. Mirando, jesteś gotowa? Koszmarna impreza. Daj spokój, wyluzuj się. Na pewno nie gorsza niż moja. Zabieraj swoje skarpetki, majtki i koszulki. Teraz są czyste. I ja też. No, kto pierwszy wciśnie guzik? Emma, dawaj. Siedzę w niebieskim pudełku, więc mam wielką nadzieję, że niebieski guzik mnie nie zawiedzie.
Oh my god.
Emma, przykro mi, ale będziesz musiała poradzić sobie z całą masą kurzych łapek.
No!
Jakie obślizgłe i obrzydliwe. Nadają się do horroru.
Oh no!
Emma, wybacz, ale nie mam wyboru. A, co mam zrobić z tymi kurzymi łapkami? Chyba sobie żartujecie.
No, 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 please.
Jak to co? Jeść?
Uh-oh!
Jeść?
Oh!
Porażka. To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaka mnie kiedykolwiek spotkała. Fu, zaraz zwymiotuję na sam widok. Zobaczmy, co będzie dalej w challenge'u.
Hmm.
Emma nie miała szczęścia z niebieskim przyciskiem, więc pewnie mi się poszczęści. Rzeczywiście, Mirando, gratuluję. Dostajesz całą masę dużych i bardzo smacznych burgerów. Sam bym tak chciał je zjeść.
Awesome! Okay.
Smacznego! Wow, super! Ale mam obiadek. Czego więcej potrzeba do szczęścia? Dziękuję! Te burgery są tak dobre, że nie mogę przestać.
Awesome!
Chcę je zjeść wszystkie naraz.
Yeah!
Żegnaj, dieto. I tak jestem piękna. Co za pyszności. Prawdziwa uczta. Te bułeczki są takie miękkie. O kurczę, chyba nie powinnam była tyle jeść. Nie mogę się teraz ruszyć. Wiem, co zrobić z kurzymi łapkami. Ponoć czarownice używały ich do robienia eliksirów. Zrobię dokładnie to samo. Myślę, że mi się uda. Od dzieciństwa chciałam być czarownicą, a teraz moje marzenie wreszcie się spełniło. Zostało tylko sprawdzić, jak działa moja mikstura. Pan prowadzący będzie świetnym królikiem doświadczalnym.
Yummy.
O, jakiś napój! Po burgerze bardzo chce mi się pić.
Co się dzieje? Co ze mną? Dlaczego szklanka jest taka duża? A może to ja jestem malutki?
No!
Udało się! Dobrze ci tak. Więcej nie wrzucisz mi do pudełka kurzych łapek.
No, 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 please!
Co ty narobiłaś? Cofnij to! Nie chcę być taki mały. A ja bym nie odmówiła.
Oh my God.
No to czemu milczysz? Naprawdę potrzebujesz mojego eliksiru. Hurra, znów jestem szczupła i piękna. Dziękuję, Emma. No kto tym razem? Emma, zaczynaj. W tej rundzie wybieram czerwony przycisk. Świetnie, bo kryje się pod nim dżem truskawkowy. Wszyscy uwielbiają dżem, jest pyszny i bardzo słodki. Emma, uwaga na głowę, bo nadchodzi dżemik. A, i co to jest? Chyba coś bardzo smacznego. Mmm, to dżem truskawkowy. Uwielbiam dżem truskawkowy. A wiecie, co jest jeszcze lepsze od dżemu truskawkowego? Truskawki! Dobrze, że ten dżem je ma. Spróbujmy. Wyglądają bardzo apetycznie. Są takie dobre. W końcu mi się poszczęściło. Cieszę się razem z tobą. Mirando, teraz twoja kolej. Poprzednim razem miałam szczęście z niebieskim przyciskiem. Mam nadzieję, że i teraz mi się poszczęści. Mirando, tym razem dostaniesz przysmak wszystkich małp. Banany! Mam nadzieję, że ci się spodobają. To wszystko? Jeden banan? Myślałam, że będzie ich więcej. Ależ oczywiście, kto zjada tylko jednego banana? Potrzebujemy więcej. O rety, jak dużo! Aj! Ostrożniej! Chcesz mnie zabić? O, ale teraz najem się bananów dosyta. To jeszcze nie wszystko. Zapomniałem o ostatnim bananie. Ej, no przestań, to bolało. Dobra, nie mam czasu na pogaduszki. Pora jeść banany. Ej, może ostrożniej. Mirando, to nie jest wysypisko śmieci. Odkładaj skórki gdzie indziej. Dosyć! Tracę już cierpliwość. Uff, dobrze, że nie trafiają do pudełka Emmy. A, Emma zamieniła się w zombie! Pomocy, co tu się wyprawia? Aj!
Chyba wymyśliłam naprawdę świetnego pranka z dżemem truskawkowym. Tę rundę rozpoczyna Miranda. Dowiedzmy się, co ukrywa się za żółtym przyciskiem. Niezły wybór. Za żółtym przyciskiem kryje się świeży i bardzo słodki miód. Spróbuję go jako pierwszy. Mmm, to jest pyszne. Miranda na pewno nie będzie zawiedziona. Co to jest? Coś bardzo lepkiego i obrzydliwego. Cieknie po całym moim ciele. Aj! To przecież miód! Ale odjazd. Ojej, nie tylko ja lubię miód. One też. Dość! Won! Nie lubię pszczół. Dziwne. Miranda znowu nacisnęła przycisk. Nie mam nic przeciwko, bo to sama przyjemność. Ojej, Miranda chce czegoś więcej niż waty cukrowej? No dobra, mam też makaron. Tego też ci mało? No cóż, do tego wszystkiego będę musiał dodać trochę mleka. Mirando, pora zrzucić na ciebie te wszystkie smakołyki. Co to ma być? Miód w zupełności by mi wystarczył. Po co mi tyle wszystkiego? Teraz nie mogę nawet zlizać z siebie miodu, bo cały jest pokryty watą i makaronem. To jeszcze nie koniec. Mleko będzie wisienką na torcie.
Come on!
O Boże, tylko mleka tu brakowało. Te pszczoły mnie wykończyły. Nie mam nawet siły na to, żeby wyczyścić się z waty. Kontynuujemy wyzwanie. Emma, teraz ty naciśnij guzik. Mam nadzieję, że czerwony mnie nie zawiedzie. Oj, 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 nie powinnaś była go wybierać, bo teraz będziesz miała dużo żywych raków na głowie. Są straszne. Aj! A jakie mają kleszcze! Emma, przykro mi, no ale takie są zasady. Aj! Zdejmij to ze mnie! Dlaczego to się rusza? O nie, to raki! Masakra, siedzą na mnie! Niech ktoś mnie stąd uratuje! Błagam! Próbują mnie zjeść! Aj! Są żywe i okropne! Ratunku! Nie chcę tu być! Zabierzcie stąd te raki! Fu! Co za paskudztwo! O rany, jeszcze nigdy nikt nie uciekł z pudła! Najwidoczniej raki są bardzo przerażające.
Emmo, znowu pierwsza naciskasz guzik. Do dzieła! Ej, nie czas na spanie, czas kontynuować challenge. Już? Zaczynamy? Chcę niebieski przycisk. Co za pech! Będę musiał wylać na ciebie cały zbiornik śmierdzących glonów. Ble, śmierdzi jak bagno. To znaczy, że ja tym prześmierdnę. Za co? Nawet nie mam ze sobą perfum. A szkoda, przydałyby ci się.
Hey, you!
Co za smród. Mirando, twoja kolej. Co wybierzesz? Niech będzie żółty. Wygląda na to, że muszę ci dać trochę starych gratów. Chwileczkę. Tak. Miranda dostanie starą lampę, w której według legendy mieszka dżin. Wow, będzie musiał spełnić moje trzy życzenia. Daj mi tę lampę szybko. Muszę ją tylko dobrze potrzeć. Spróbujmy. O ja, prawdziwy dżin, rzeczywiście.
What?
Mogę spełnić trzy życzenia Mirandy.
All right, all right.
Zacznijmy od pieniędzy. Bez problemu.
What?
Super, jestem bogata. Ile kasiory.
Awesome!
Nie zgadzam się na to, ja też mam trzy życzenia. Daj mi tę lampę. Oddawaj, jest moja. Ojej, to lampa Aladyna. Co wy narobiliście? To była moja lampa i mój dżin. Co się z tobą stało? Pomóż mi, zobacz, co oni mi zrobili. Teraz śmierdzę.
Okay.
Rozwiązanie może być tylko jedno. Tylko syrenki mogą mieć glony na głowie.
Oh!
Co? Skąd się wziął ten ogon? Ja nie jestem syrenką, Ginie, dokąd poszedłeś? Wracaj tu! Nie chcę mieć rybiego ogona. Pomocy! Ojej, okazuje się, że dżin nie zawsze jest taki dobry. Dobrze, że dostałam tyle kasy. Szczęściara ze mnie.